Cześć wszystkim. Chciałabym Wam pokazać moje prezenty, które dostałam ostatnio z Avon i przedstawić nową ofertę, jak, ofertę, jaką mamy dla wszystkich osób, które chciałyby do nas dołączyć. Mianowicie w tym miesiącu, w lutym, nasz starter z tymi oto kosmetykami jest w cenie trzydzieści funtów, ale nie płacisz przy zapisywaniu się, ani też, yy, również też, przepraszam, możesz uzyskać go za darmo, jak więcej informacji przy rozmowie. To jest jeden starter, trzydzieści funtów, do tego dostaniesz katalogi, a dodatkowy prezent dla Ciebie to nowe serum. Takie oto serum. Każda dostanie, jeśli dołączy w tym miesiącu. To jest moje serum, także tego nie dostaniesz. Ty dostaniesz nowe w pudełeczku. To jest moje już. To druga buteleczka, którą zużywam. Polecam wszystkim, naprawdę serum świetnie działa. Jestem bardzo zadowolona z niego i cieszę się, że Avon dołączył to serum jako dodatkowy prezent dla każdej, która do nas dołączy w lutym. A te, które nie chcą takiego dużego starteru, chociaż naprawdę to jest świetna oferta, bo jest, są tam bardzo fajne kosmetyki, kosztuje to tylko trzydzieści funtów, więc wcale nie dużo, ale możesz także dołączyć do nas i wybrać mały starter. Mały starter to jest taka oto tylko pomadka, kosztuje on dziesięć funtów, również możesz dołączyć za darmo, wybierając ten starter. Ja tu mówię dziesięć funtów, a tu mówię za darmo, tak? Po prostu trzeba spełnić dodatkowy warunek, wtedy Avon zwróci Ci koszt zakupów starterów. I do tego w prezencie, żebyś nie była poszkodowana, że tamte dostają kosmetyk, a Ty nie, więc Ty też dostaniesz ten sam kosmetyk, ale w wersji mini. Ok? To jest dla Ciebie. Oczywiście również możesz wybrać em, katalogi albo nie. Wszystko zależy od Ciebie, czy chcesz Avon mieć sama e, tylko dla siebie, żeby sama korzystać i kupować taniej kosmetyki, czy chcesz zająć się tym na większą skalę i sprzedawać innym i w ten sposób zarabiać, tak jak robię to na przykład ja. Ale to nie wszystko. Chciałabym wam, bym Wam pokazać te oto pudełeczka. Tu są trzy na kamerze. Gdzie te moje trzecie? Tu jeszcze jest jeszcze jedno. To są moje prezenty, prezenty z Avon, ponieważ w tym roku mamy coś takiego jak Avon Rewards. Jest to program dla wszystkich konsultantów, w którym y, za nasze zamówienia na określone kwoty, jakie robimy przez kwartalną sprzedaż, otrzymujemy prezenty. I to są moje prezenty, którymi ja chciałabym się w tej chwili z Wami pochwalić. Dostałam je właśnie niedawno za moją sprzedaż. Pierwsze pudełeczko, o nie, może zacznijmy od najmniejszego. Tak, od najmniejszego. Jak, jak w ogóle to wygląda? Wygląda to w ten sposób, że kwartalnie, czyli przez trzy miesiące wysyłamy zamówienia i w zależności na jakie kwoty wyślemy zamówienia, takie, taki stopień uzyskujemy. Mamy pięć stopni.
Tam też mamy więcej, więcej po prostu profitów z tego tytułu, dostawy darmowe, mamy swoje zniżki oraz właśnie prezenty. Prezenty. Koncentrować się muszę na prezentach i w zależności jaki poziom zdobędziesz, takie masz prezenty. Czyli prezenty dostajemy co kwartał, czyli cztery razy w roku możesz dostać nawet trzy paczki, bo to są trzy paczki, tak? Czyli największa ilość, jaką mogłam zdobyć. Ok, prezent, który wybrałam sobie, a mogłam wybrać mm, z czterech albo z sześciu, już teraz nie pamiętam, wybaczcie, ale nie pamiętam. Chyba będę, niestety nie mogę inteligentnie otworzyć tego pudełka, muszę go rozerwać, więc rozrywam komisyjnie pierwsze pudełeczko. Otwieramy, co w tym pudełeczku jest. Uwaga. A, do góry nogami je otworzyłam. <laughs> Troszkę wymieszałam. Uhu, maskary. Cztery maskary dostałam w prezencie od Avon. To jest nasza nowa maskara. O, zobaczcie, ona tutaj w tym katalogu jest na okładce. Jest to nasza nowość. Świetnie wydłuża rzęsy, więc polecam tym, które lubią mieć grube, długie i podkręcone. Jest to nasza nowość. Ta, gdzie ta kamerka? Tu. Ta oto maskarka. Bardzo dobry produkt. Ok, to jest pierwszy prezent. Drugi prezent, który sobie wybrałam, fioletowy. Czekajcie, żeby znowu nie było do góry nogami. Dobrze otwieram? No, zobaczymy. Wysunę czy nie wysunę? Też, o, tym razem się udało wysunąć, więc wysuwam. Wysuwam i otwieramy. Uwaga, cóż to ja wybrałam? Bo jak każda kobieta, słuchajcie, wybieram, zamawiam, a nie pamiętam co. Więc jest to dla mnie też niespodzianka, co tu będzie. U, protinol. O, to dziewczyny, to dziewczyny jest skarb. Skarb każdej kobiety, niezależnie od wieku. Ampułki z protinolem. Polecam, polecam przynajmniej raz w miesiącu robić taką kurację, bo faktycznie dzięki tej technologii Avon i, i zawartym w tych kapsułkach protinolu wzbogacamy naszą skórę o produkcję kolagenu, więc ja Was namawiam. Do tego mam, zobaczcie, zestawy próbek dla moich oczywiście klientek, a próbki są właśnie tego serum, które dostaniecie w prezencie od Avon w tym miesiącu, więc świetny, świetny prezent. I ostatnie pudełeczko. Hmm, cóż ja tu wzięłam? Cóż ja tu wzięłam? Podejrzewam, że perfumy. Co tu będą? Perfumy. Ok, otwieramy. Hop, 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 hop. Mówisz hop i masz. Mówisz hop i, ma, i masz. Attraction. Attraction. Dostałam dwa perfumy Attraction. Dla niej i dla niego. Parka. Dla niej i dla niego parka. Tak więc dziękuję Ci, Avon, za moje prezenty. Avon dziękuję mi za pracę, ja za prezenty i namawiam każdą z Was, żeby dołączała do grona konsultantek, bo możesz tylko zyskać. Do zobaczenia.